Witam was wszystkich serdecznie, z tej strony Bolver sto i zaczynam nasz kolejny odcinek Zagrajmy w Dragon Age Początek. W poprzednim odcinku myślałem, że odcinek będzie zbyt krótki, ale jednak e, nie miałem racji, odcinek był dość długi, więc e, teraz zaczynamy kolejny. Najpierw od awansu mamy, o, specjalistę mogę jej wybrać, więc tak, jeden e, mistyczny wojownik, samy ma krwi, jeszcze nie odblokowano. Hmm. Zmiennokształtny, uzdrowiciel dusz, dwa do magii, jeden raz, czyli monk. Minus pięć magic. <laughs> Przepraszam was bardzo. E, damy uzdrowiciela dusz. Czy mam to? Mam już uzdrowiciela dusz. Nie, jeden do zręczności, jeden do nie. Dwa do kondycji, jeden do pancerza, nie. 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 Same. E, plus dwa procent melee, critical changes, spell resilience, nie. E, damage, one armor, nie. Combat mana regeneration. O, to by było dobre. Plus jeden do combat mana regeneration. Czyli ładowałby podczas e, nawalanki. Manę. Archmage, też to by było dobrze. Więc na razie zostawimy specjalistę, nie będę jeszcze wbijać jej. E, magia. Dajemy jeszcze więcej. Dalej. A tutaj damy co? Uzdrowiciel aura oczyszczenia. Wiecie, sprawdzę, czy mam coś tu innego. Nie, nie mam tu nic innego. Czy damy tutaj? A damy na to. To, damy to. Mistrz magii. Kraj. Okej, lecimy dalej. A, to sala tronowa. E, sorki, sorki, pomyłka. What the hell? Ech, diamentowy zakątek. Teraz idziemy do, na arenę. Mhm, i tam, że tak powiem, zaliczymy sobie arenę. No, ona jest dość banalna. Powiem, że idę w stronę Baylena, albo w ogóle chcę sobie tak ponawalać się. Ja, jest, ja chcę zostać królem.
Fanatyk Harrowmonta, fanatyk...
Nie wyczerpujmy naszych zapasów.
Bhelen omamił strażnika! Za Harrowmonta! Skończcie z tym!
Do ataku!
Eee, mogę zaraz od razu też powiedzieć, że...
Zaczynam.
Eee, że jakbyśmy poparli Bale, Harrowmonta, to by byli tutaj fanatycy Bhalena. A ta, a tak to są fanatycy Harrowmonta. Okej. No to wychodzimy stąd, idziemy na arenę, jak mówiłem.
Niech każdy wie, że Szara Straż sprzymierzyła się z Lordem...
Lordem Bhelen.
Najnowsze wieści! Dowiedziono, że Lord Bhelen pracuje dla powierzchniowców. Jego oddanie krasnoludzkim wartościom staje pod znakiem zapytania.
Jasne, więc.
Tak
No, jak widzicie, są tutaj mm, dość dziwne sytuacje, gdzie no biją się o, o e, kamień, tak, biją się o kamień, e, mordują się o kamień tylko po to, żeby mieć kamień. Czyli tron. Bo tron to w pewnym sensie kamień, nic więcej. No, no oczywiście dostajesz władzę nad wszystkim, co tutaj widzisz, ale nie do końca. No, wczytuj się. Wczytuj, wczytuj, wczytuj. To chyba siedemdziesiąty odcinek, jak dobrze pamiętam. Oho, to siedemdziesiąty odcinek. Więc arenkę trzeba tutaj romnąć. Kurzowisko będziemy mieć pewnie w siedemdziesiątym pierwszym lub siedemdziesiątym drugim. Tego jeszcze do końca nie wiem. Się okaże.
Co się dzieje między tobą i nim, jeśli mogę spytać?
Nim? Czyli kim? O co ci chodzi?
Wiesz dokładnie, o kim mówię. O panu Buzia w ciup. O tym, który tam sobie stoi.
A, Ty jesteś zazdrosny. Odebrałam ci ulubionego szarego strażnika, tak?
Nie jestem zazdrosny. Jestem przerażony.
Z twoich rumieńców wynika coś dokładnie przeciwnego.
Zarumienione policzki są przerażone, że wyssiesz z nich krew, gdy tylko z nim skończysz.
Jeżeli poczuję nagłą potrzebę, aby possać coś twojego, Alistair, to dowiesz się o tym jako pierwszy.
Ja nie to chciałem powiedzieć.
Może powinniśmy do niego pójść wspólnie i powiedzieć o twoich troskach. Może cię wysłucha, jeśli grzecznie poprosisz.
Uff, koniec rozmowy.
W sumie nigdy się nie zaczęła.
<laughs> Possać. Ja nie mogę. Ale mają zbreźne myśli. Ech. No, wczytuj się szybko areno. Chcę szybko to zakończyć. No. Jasny gwint. Wczytywanie, wczytywanie, wczytywanie. Czemu tak długo to wczytywanie jest? O, odczytywuje się. Będę mógł się dalej wziąć udział w tym? Bazyl.
Słuchaj, powiedziałem już mistrzowi prób, że się wycofałem. Musisz mnie dalej zamęczać?
Pierwszy raz cię widzę. Kim jesteś?
Ja ciebie, ale to przecież oczywiste, dla kogo pracujesz. Rozumiem więc, że nie przysłano cię tu, żebyś sprawdził, czy dotrzymałem słowa i wycofałem się z udziału w próbach? W takim razie nieważne. Słuchaj, jak byłem młodszy, to przyjaźniłem się z Revellą, dziewczyną z Edukanów. Daleka kuzynka, bez realnych praw do tronu. Tak czy siak, jej rodzina chciała, żeby dziewczyna wyszła za mąż, więc skojarzyli ją z Bemotem. Tyle, że my nie przestaliśmy się ze sobą spotykać.
A więc jesteś szantażowany, wydać to się wreszcie.
Miarza, wojowniczka Bejlena, pokazała mi listy miłosne Revelli do mnie. Mają mnie w garści. Jeśli stanę do walki, ujawnią nasz związek. Naprawdę? Nie wiem, jak ci dziękować. Wiem, że to moja wina, ale gdybym mógł, poślubiłbym ją. Listy ma Miarza, wojowniczka Bejlena. Jeśli dopilnujesz, żeby nikomu ich nie pokazała, znowu będę walczyć dla Harrowmonta. Ale musisz znaleźć je prędko. Rejestracja kończy się wraz z rozpoczęciem pierwszej walki.
Czyli mojej walki.
Lepiej tak powiedzieć. E, tam mamy. Mm. Dobre, co nie? <laughs> Skończyliśmy dla nich, ale i tak. E, można powiedzieć, że i tak. E, nie, to nie tutaj.
Zaczynam!
I awans Morrigan ma. Zaraz Morciuś, zaraz Morciuś, zaraz ci tutaj zrobię. E, jest tutaj.
Próby zaraz się zaczną. Lepiej stąd pójdę, jeśli niczego nie udało ci się znaleźć.
Możesz powtórzyć to, o co mnie prosiłeś? Tu twoje listy.
Jakim cudem? No nie, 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 nie chcę wiedzieć. Po prostu dziękuję. Nie potrafię wyrazić, ile znaczy dla mnie świadomość, że moja Rewella jest już bezpieczna. Z przyjemnością stanę do walki w próbach w imieniu Harrowmontów. Jeszcze raz ci dziękuję, przyjacielu.
No widzicie, lecimy na dwa fronty. Okej, najpierw jeszcze Morrigan damy ten awans. I ma to samo. E, tylko ja trochę czekam na maga krwi. Dopóty go nie zdobędę, dopóty nie, nie dam, że tak powiem, nikomu maga krwi. E, magia tutaj sobie dobi do pięćdziesięciu. Mm. Jak wygląda tutaj sytuacja? Przydałoby mi się morze ognia. E, ale też to damy na razie to. Pójdziemy jeszcze dalej.
Próby niedługo się zaczną. Z pewnością znajdziesz wolne miejsce na widowni. A może zamierzasz stanąć do walki?
Chciałem dowiedzieć się więcej na temat wojowników, którzy biorą nie poda, e, nie poda e,
Pozwól, że wpiszę cię do harmonogramu. No dobrze. Czy mam cię wpisać pod jakimś konkretnym imieniem? Nazwiemy cię po prostu Szarym Strażnikiem, bo te wasze ludzkie imiona strasznie trudno wymówić. Mamy akurat wolne miejsce w pierwszej rundzie. Jesteś gotów?
mm.
To właśnie chciałem usłyszeć. Pragnę cię jednak ostrzec. To ostatnia okazja na przygotowania i poznanie przeciwników. Kiedy rozpoczną się walki, nie będzie już można dopisać nowych uczestników. Rezygnacja traktowana jest jako przegrana i oznaka braku przychylności przodków. Chcesz już zacząć, czy potrzebujesz jeszcze trochę czasu? Komnaty wojowników znajdują się z tyłu, za ringiem. Idź więc na ring. Zaraz do ciebie dołączę. Oto próby chwały, odbywające się pod czujnym okiem patronów Orzammaru. Ku pamięci króla Endrina. Pierwszy jest Seweryn z kasty wojowników. Wielu z was pamięta, jak przeszedł do historii, gdy w wieku dwunastu lat na tym właśnie ringu pokonał własnego ojca. Dziś walczy jako stronnik księcia Bheilena, a jego przeciwnikiem jest członek osławionej Szarej Straży.
W imieniu rodu Edukanów oraz naszego przyszłego króla Bheilena!
Mm, Wielki zaszczyt e, czynisz mi tę walkę zaraz. E, no, no, już mam tego na przejdźmy do zadania.
Wojownik, który padnie jako pierwszy, uznany zostaje za pokonanego. Do boju!
No widzicie, nie jestem po żadnej stronie. Ojej, już padł. Co za dupa. No.
Zwycięzcą jest Szary Strażnik. Doskonały początek, strażniku. Seweryn rzadko przegrywa i to tak sromotnie. Jesteś gotów na następnego przeciwnika?
Jasne, a jakby inaczej.
Doskonale! Chodźmy! Oto próby chwały odbywające... Szary Strażnik zmierzy się z siejącymi postrach bliźniętami z kasty wojowników, reprezentującymi księcia Bheilena, Miażą i Lucjanem.
Niechaj kamień cię przyjmie.
Gdy padniesz.
Oby piach dobrze smakował, kiedy cię e, nim nakarmię.
Wojownik, który padnie jako pierwszy, uznany zostaje za pokonanego. Do boju!
Ja myślicie, ile to będzie sekund trwało?
Walczymy jak jedno! Skończmy to!
Ta. I walka się skończyła. Długo, co nie? Ja tak myślę, że najlepiej pieprzyć drużyny, wystarczy ja. <laughs> I sam wszystkich pokonam.
Zwycięzcą jest Szary Strażnik.
Hmm, chyba nad granie umie te, tego wyczytać.
Cóż, to była ekscytująca walka. Dwoje na jednego. A mimo to z łatwością ich pokonałeś. Jesteś gotów na następnego przeciwnika? Doskonale! Chodźmy.
Ty, no, możliwe, że tą arenę skończymy.
Oto próby chwały, odbywające się pod czujnym okiem patronów Orzammaru. Ku pamięci króla Endrina. Jak dotąd Szary Strażnik radzi sobie doskonale. Ale nie może być jeszcze pewien zwycięstwa. Następnym, który spróbuje przerwać tę passę, jest kapitan Roshen. Czy odnajdzie Valos Atredum i pokona Szarego Strażnika?
Móc stanąć przeciwko tobie to dla mnie wielki zaszczyt, strażniku.
To ja jestem zaszczytem w takim razie obec...
Wojownik, który padnie jako pierwszy, uznany zostaje za pokonanego. Do boju!
Nadchodzi wróg!
Tę walkę dedykuję cotkom.
Lepiej uważać! Dość!
I... Trzy uderzenia. Znaczy trzy takie, no można powiedzieć uderzenia, ale takie hity zostało, że masakra. Bywa, bywa człowieku, bywa. I chyba my to zakończymy całą arenę <laughs> w tym filmiku. A, tylko za długo...
Zwycięzcą jest Szary Strażnik! Coraz lepiej ci idzie, strażniku. Nigdy bym nie przypuszczał, że zdołasz pokonać kapitana Roshena. Jesteś gotów na następnego przeciwnika?
To lecimy dalej.
Doskonale! Chodźmy! Oto próby chwały, odbywające się pod czujnym okiem patronów Orzammaru. Ku pamięci króla Endrina. W tej rundzie zawodnicy walczyć będą w parach. Podobnie jak Kiotrze walczący u boku króla Bloadlika w obronie naszego imperium, krasnoludy zawsze szły do boju w towarzystwie swego przybocznego.
Szary strażniku, wybierz sobie przybocznego, gdyż przyjdzie ci zmierzyć się z lordem Darwianakiem Wolnejem oraz Olaniwem.
E, nie wiem, chyba będę walczyć w pojedynkę.
Zwycięzcą będzie ten, kto ostatni pozostanie na nogach. Do boju!
Wrogowie
Mm, jak to wygląda?
przed nami!
Jeden padł. I drugi padł. Niepotrzebny mi, <clears throat> niepotrzebny mi jest przyboczny. Pokonam was wszystkich samemu. No. No, wczytuj mi się szybciej.
Zwycięzcą jest Szary Strażnik! Gratuluję ci, strażniku. Kolejny raz dowiodłeś, że byle dwójka wojowników nie da ci rady. Jesteś gotów na następnego przeciwnika? Doskonale! Chodźmy!
Kuźwa, nawet piątka.
Oto próby chwały, odbywające się pod czujnym okiem patronów Orzammaru. Ku pamięci króla Endrina. Na placu boju pozostało tylko dwóch wojowników. Piotin Edukan, walczący wraz z drużyną dla swego kuzyna Bejlena, pokonał do tej pory wszystkich przeciwników. Wyzwanie rzuca mu Szary Strażnik, który zjawił się znikąd, by rozgromić najlepszych wojowników Orzammaru. Każdy poprowadzi do boju drużynę składającą się z czterech wojowników. I w końcu przekonamy się, komu przychylni są przodkowie.
Dobrze walczysz. Widok twej klęski będzie prawdziwą przyjemnością.
Zwycięzcą będzie ten, kto ostatni pozostanie na nogach. Do boju!
Jestem sam? Eee, myślałem, że będę sam.
Wrogowie przed nami!
Kolejna bitwa!
Uwaga!
Twoje rozkazy? Czas na śmierć! Kolejna walka przed nami! Tak też zrobię.
No i koniec chyba. No. A, chyba nas skończyliśmy to. No.
Zwycięzcą jest Szary Strażnik. Gratuluję. Udało ci się pokonać krasnoluda, którego sam książę Trian nazwał niegdyś rogami swej armii. Czy ktokolwiek wątpi, że ten Szary Strażnik zasłużył sobie na tytuł mistrza? W takim razie z przyjemnością ogłaszam Szarego Strażnika zwycięzcą tych prób i ulubieńcem przodków. Przodkowie przemówili.
No okej, i zaliczymy, zaliczyliśmy całe to. Jak widzicie, dość banalne.
Uczyniłeś mi wielki zaszczyt, strażniku.
Okej, tu mamy jeszcze kogoś.
Ale im pokazałeś! Przodkowie uśmiechnęli się dziś do lorda Harrowmonta.
Okej.
<laughs> Nieźle jak na powierzchniowca.
Wynoś się stąd!
Że co? A coś w dupę?
Wynoś się stąd!
Kurwa, zaraz mu utnę, utnę co nieco. Zobaczymy, czy będzie taki dalej.
Dobra robota, strażniku. Jesteś niewiarygodnie zdolny.
Okej, no. Zaliczyliśmy, że tak powiem, wszystko, co się dało tutaj. O. Chyba zacznę. Mistrz prób.
To był doskonały występ. Twój udział był dla nas wielkim zaszczytem, strażniku. To był... To był doskonały występ. Twój udział...
Okej, nie mam z nim do, nic do powiedzenia. Mistrz prób, zaufanie, no, no. Aha. Widzicie, mały błąd. Posz, e, zrobiłem, e, zrobiłem questa dla Harrowmonta, zrobiłem dla Baylena, ale dla Baylena zrobiłem to. I próby zrobiłem jako, że tak powiem, dla nikogo. I w takim wypadku wtedy tamte zadanie dalej jest. No.
Okej, my stąd tutaj wyjdziemy i, że tak powiem, zakończę tutaj odcinek, bo już widzę, która jest godzina, a nie chcę, żeby odcinek był za długi. Wolę, żeby był taki w sam raz, w sam raz na, że tak powiem, poglądanie sobie, posłuchanie tego, co mówię, no tego, co postacie też mówią, bo oczywiście ja się zamykam, jak jeśli dana sekwencja, nie wiem, dana jest e, sekwencja, gdzie postacie ze sobą mówią, to ja się wtedy zamykam, żebyście mogli to posłuchać, co by, co postacie mają do powiedzenia, czy jeśli jest jakiś tam wątek fabularny, tak zwany. Okej, teraz by musieliśmy iść do kurzowiska, a to zaraz, więc... A nie, nie, nie. Robię tak. Komentujcie, subskrybujcie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hej!